Jedziemy przedwojenną windą Wertheim, zmodernizowaną przez Zremba z tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku. Ten Wertheim bardzo ładnie jeździ, zmodernizowany przez Zremba. Nawet widać, że drzwi szybowe są od Zremba. No i też jednobiegowy parter. Dźwig oczywiście pochodzi z tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku. Dobra, przejdziemy się nią jeszcze raz. Uf, udało się w ostatniej chwili. Akurat pani przychodziła. Uciekłem w ostatniej chwili. A w tym odcinku była przedwojenna winda Wertheim zmodernizowana przez Zremba z tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku na Abrahama czterdzieści dziewięć. Dzięki za oglądanie.